Cześć, ja nazywam się Pater, a dziś taki może mały unboxing. Właściwie taka informacja. Jak wiecie, dzisiaj w Biedronce pojawiło się, pojawił się Giermasz e, gier z Biedronki, gdzie można tam dorwać e, gry. W moim mieście są dwie Biedronki. W jednej Biedronce to była straszna lipa, bo były symulatory same praktycznie z gier po dziesięć złotych, wiadomo, te kucyki, pony i tak dalej. A z takich lepszych gier to można jedynie dodać, że było Rayman i jedna chyba e, gra e, tego Far Cry'a dwójka. W drugiej Biedronce było masa tych gier, takich zestawów, co są dwie takie paczki zestawów tych gier. Yy, paczka gier o strzelaniu, co tam mamy, Snajpera, Snajpera dwa, jakąś tam jeszcze grę, cztery gry w jednym. I te, tego to było od groma i ciut, ciut. Dużo tego było. Z takich ciekawych gier w tej dużej Biedronce to był jeszcze Serious Sam, którego nie wziąłem, i e, Warhammer czterdzieści, e, czterdzieści tysięcy. To jeszcze było takie w miarę, co by można było wziąć. Chociaż jak wiadomo, Warhammer jest dość tani teraz i można go dostać poniżej tych określonych dziesięciu złotych, bo już wyszła kolejna część, a ta gra jest już dosyć staro, starowa. Stara. Się wysłowić nie wiem. I tutaj ja sobie wybrałem z tego wszystkiego, co tam w sumie było, a mało tego było. A, w dużej Biedronce jeszcze były Lego jeden, cztery i pięć, siedem, tak jak ja wziąłem pięć, siedem. I jeszcze z takich e, ciekawszych rzeczy to było e, Lego Batman Video Movie e, gra. I zobaczymy teraz, mm, co możemy, mm, co możemy mieć w tej grze, w tym pudełku z grą. Słów mi brakuje. Sobie rozpakuję. Niektóre gry tam po pudełkach były tak leciutkie, że tam praktycznie sama gra i pudełko pewnie. Zobaczymy, co tutaj mamy. Tutaj mamy samą grę. Ja zaraz zobaczę, bo A nie. Dobra. Tutaj mamy sterowanie, bo można używać pada od Xboxa, można klawiatury i tak instrukcja ta wygląda. Myślałem, że będzie kod jakiś. To jest gra na jeszcze leciwego Games for Windows. Jest nieaktywny. Ma jakieś gry, to ciężko jest aktywować. Tak jak kiedyś z kimś rozmawiałem, ktoś mi powiedział, że aktywować grę na Games for Windows jest y, trudniej niż ściągnąć pirata. I tu mamy samą, samą gierę. Tak by wyglądał ten krótki unboxing. Gra jest oczywiście w polskiej wersji językowej, jak większość gier z logo Lego. To by było na tyle w tym króciutkim unboxingu. Ja zapraszam Was do kolejnych odcinków, do subskrybowania kanału, zapoznania się z ciekawymi linkami i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!